Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla osób urodzonych w znaku Skorpiona na styczeń dwa tysiące dwudziesty trzeci. Umiarkowanie bardzo dobre, jak na początek. Czwórka mieczy. No, no czwórka mieczy, to zaraz powiem o czwórce mieczy. Królowa monet. Czwórka monet, czyli proszę, jak ładnie. Ładnie i trójka monet. Też jest dobra. Rycerz buław też jest dobry. Co tam dalej mamy? Koło fortuny. Pustelnik. Pustelnik też jest potrzebny. No wszystko jest potrzebne. Właściwie każda energia jest potrzebna. A jak jest coś trudniejsze, to czegoś uczy. No więc zaraz zobaczymy, co tam nas nauczy. Król monet, dobrze. Paź buław. O, bardzo ładnie. Szóstka buław. Tu się zawsze ożywiam przy tej szóstce. Chociaż król monet to też jest energia sukcesu. Także macie dwie energie sukcesu. Dobrze, no tu macie kapłana, czyli mądrość też macie. Rozwój świadomości też będzie. Dobrze, no i ta końcóweczka, gdzie ją damy? Chyba tu ją damy. Też bardzo ładna. No proszę, to nie ma takich strasznych rzeczy jakichś. No być może jakieś skacowanie po Sylwestrze albo coś. No w każdym bądź razie rozpoczyna się i tak bardzo ładnie. I jak na początek roku, bo początek roku no często bywał trudny, więc ja tutaj jestem zaskoczona, że takie fajne są energie. W innych znakach też było dużo fajnych. Także co tu mamy? Umiejętność łączenia przeciwieństw, co prowadzi do równowagi. Życie tutaj nabiera jakiejś lekkości. Po Sylwestrze lekkość, no ciekawe. Czyli to skacowanie przychodzi trochę później, trochę to dziwnie, powinno być odwrotnie teoretycznie, ale tu się tak pokazało i czego się trzymajmy, skoro tak się pokazało, niech tak jest. Czyli co mamy? Harmonię przede wszystkim, co może dotyczyć związku na przykład. Jeżeli ktoś jest, jest w związku, może to dotyczyć właśnie uczuć, sytuacji, czyli zgody w związku, zgody w rodzinie. Jeżeli ktoś pójdzie do pracy, to też może to dotyczy, dotyczyć pracy, czyli takie dogadywanie się w miejscu pracy. Jakaś współpraca, jakiś kompromis, jakieś negocjacje też mogą być. To mówię, jeśli chodzi o sprawy zawodowe, tak? Natomiast w rodzinie jak najbardziej spokój i takie płynięcie z prądem przez życie, płynięcie lekkie, tak jakbyście tańczyli. No to jest tak dokładnie to pokazane, jakbyście tańczyli. A może to jeszcze ten Sylwester będzie tak długo trwał u was, że, że jeszcze po, no, po północy z reguły jeszcze się tańczy, więc to jak najbardziej, po północy jeszcze się tańczy, ale ja tu mówiłam o płynięciu przez życie, więc tu nie chodzi o sam, samego Sylwestra, że tam możecie sobie potańczyć, ale chodzi o Taką lekkość w życiu, większą lekkość, większy spokój, większe uzdrowienie takie wewnętrzne, które prowadzi do równowagi. Także uzdrowienie dosłownie, gdyby ktoś tam wcześniej nie domagał, to też jest uzdrowienie w sensie lepszego samopoczucia. To jest też karta równowagi między żywiołami, a, a także równowaga między aktywnością a pasywnością, czyli tu nie ma niczego za dużo, ani niczego za mało, to jest po prostu tak w sam raz, to jest tak akuratnie. Jest to odnalezienie środka, takiego złotego środka, o takiego złotego jak moje mitenki, <laughs> którymi się tu pochwalę. Jest to odnalezienie złotego środka między tym, co wydaje się skrajnie różne, czyli jak odnajdujemy środek, wchodzimy automatycznie w stan spokoju, lekkości, także zadowolenia. Jest to radość, ale nie jakieś takie szaleństwo, tylko po prostu przyjemnie jest, przyjemna energia. Jest to odnalezienie umiaru w myślach, działaniach. No i cóż, i z tej radosnej, takiej fajnej, spokojnej energii przechodzimy takiej do trochę gorszej, czyli no może ten ból głowy jednak w końcu przyjdzie po tym Sylwestrze, czy, czy jakieś inne niedomaganie, że tu czujemy zmęczenie, po prostu zmęczenie lub jakiś ból, coś, coś, co powoduje, że jesteśmy tu smutni, ale to, to jest energia, z której można wyjść, czy to poprzez samo uzdrowienie, czy przez podniesienie wibracji, jedno z drugim zresztą jest związane i wy tu faktycznie podniesiecie wibrację, bo to jest bardzo szybko to pokazane. No ale tu jeszcze no przypomnę, żeby odpocząć, wyspać się po tej nieprzespanej nocy, tam gdzie, gdzie tyle było tych tańców, czy, czy jakiegokolwiek innego balowania, żeby jednak odpocząć, wyspać się, no i też o dietę zadbać odpowiednią. No a jak już się wyśpicie, to dobrze by było się przespacerować po świeżym powietrzu. Cóż dalej? No taka rekonwalescencja, trzeba sobie po prostu pozwolić na tą rekonwalescencję, bo to jest faktycznie obniżenie samopoczucia i nastroju, po tej dobrej energii jest tu na chwilę takie obniżenie. Więc trzeba zadbać znowu o ten spokój wewnętrzny, który już tu był, no ale na chwilę, na chwilę myśli takie się zrobiły bardziej smutne, więc tu, żeby powrócić do tego stanu, w którym byliście wcześniej, trzeba zmienić myśli. To pomoże wam wrócić do stanu równowagi, odzyskać harmonię i zadowolenie. Yy, może coś będziecie chcieli sobie po prostu przemyśleć. Też jest taka opcja, bo to, są, to jest w ogóle karta myśli. Że jeżeli będziecie chcieli sobie przemyśleć, to w porządku. No to tu widać jednak jakiś spokój jednak jest, tu nie ma szaleństwa, więc to, to nie jest tak, tak, tak źle.
Dobrze, no ale ten relaks by się przydał. Może jakaś miła muzyka, może coś, żeby jednak podnieść te wibracje jak najszybciej. No i wchodzicie w, w energię królowej, w zasadzie sukcesu. W zasadzie jest to królowa sukcesu, głównie materialnego. Macie też króla monet i tutaj jeszcze szóstkę buław. Czyli jeśli chodzi o takie prosperowanie, to jak najbardziej prosperujecie tutaj dobrze, nie ma się czym tak jakoś bardzo zamartwiać. Natomiast jest pokazana bardzo duża też oszczędność. Czyli owszem, macie zaspokojone swoje potrzeby materialne. W sensie takim zawodowo-finansowym idzie dobrze, tutaj widać wszystko. Czy wszystko? No może nie w stu procentach, ale wasza praca jest doceniana, nawet macie możliwość podpisania jakiejś nowej umowy, czy wykonania nowego zlecenia w drugim tygodniu. Coś tu jest, są jakieś też nowe możliwości, ale widać też, że jesteście doceniani, także jak najbardziej ten sukces tu zasłużony. No jak on się przejawi, to już każdy będzie miał inaczej, ale dla jednych to może być jako awans, dla innych jako jakieś lepsze wynagrodzenie z, związane z czymś innym, czy z tym nowym zleceniem na przykład. No bo to, to różnie każdy będzie miał, każdy będzie miał inną sytuację, ale chodzi o to, że jesteście w energiach sukcesu i zaspokojenia potrzeb materialnych w drugim, przepraszam, to jest jeszcze pierwszy, w pierwszym, w pierwszym, trzecim i czwartym tygodniu. Natomiast w tym drugim tygodniu pojawia się ta oszczędność, takie troszkę zaciskanie energii, które może troszkę psuć waszą energetykę ogólną, energię waszego pola może tutaj troszkę psuć. Natomiast tu nadal macie zaspokojenie potrzeb materialnych, czyli to nie jest tak, że nie macie pieniędzy albo jakichś dóbr materialnych, których potrzebujecie. Wy je macie, tylko się boicie po prostu, że możecie je kiedyś utracić. Kiedy? Tu nie widać żadnej straty, tu nie widać, tu nie widać, ale wy się boicie, no i dlatego zaciskacie energię. Dobrze, idźmy dalej. No tam już mówiłam, że jest możliwość podpisania nowej umowy, ale jest też mm, takie docenianie ze strony pracodawców, ze strony klientów też. Yy, jest też karta zmiany lub podróży, czyli co tu może być? Zdobywanie nowych doświadczeń przede wszystkim. Może być zmiana pracy lub zmiana miejsca zamieszkania, ale to nie jest dla wszystkich, to nie jest tak, że wszyscy zmieniają. Owszem, macie też koło fortuny, czyli jakaś zmiana tu na pewno będzie, natomiast dla każdego będzie wiązała się z czymś innym zupełnie. No właśnie dla niektórych z podróżą, dla niektórych jeszcze z czymś innym. W każdym bądź razie coś nowego, jakby nowy etap tutaj się miał rozpocząć, natomiast nadal jest to do-, dobre prosperowanie, które zawdzięczacie harmonii z otoczeniem, harmonii z naturą. Ja tu mówiłam, żeby iść gdzieś na spacer, na świeże powietrze, na łono natury.
No wiadomo, że opalać się w styczniu nikt nie będzie, chyba że ktoś mieszka w ciepłych krajach, no ale chodzi, tu nie chodzi o, o przebywanie na plaży czy coś takiego, tu bardziej chodzi o kontakt z naturą, czyli przebywanie wśród natury, w otoczeniu czegoś, co jest naturalne, naturalne, czyli rośliny, na przykład las to może być, może być las, może być park i coś takiego. Jak ktoś mieszka nad morzem, może sobie iść nad morze, powdychać jod i też mu to dobrze zrobi. Yy, więc tak, macie tu wszystko, czego potrzebujecie. I w pierwszym tygodniu, i w drugim, bo jest ta czwórka denarów, i w trzecim, a tu w czwartym sukces. Natomiast zmiana, no, może dotyczyć czegokolwiek. Jest tu pokazana duża zmiana. Wy się na to otwieracie. Widocznie, widocznie jest jakiś powód, może chcecie zmienić pracę, może coś innego, może po prostu potrzebujecie nowych doznań. Może coś nowego będziecie chcieli osiągnąć i macie szansę to osiągnąć, bo są te energie sukcesu. Natomiast tu jeszcze taka wskazówka by była, aby kierować się światłem swoim takim wewnętrznym, światłem swojej świadomości, które oświetla wam drogę na pewnym odcinku. Ja zawsze to będę podkreślać, że to jest na pewnym odcinku. Całej drogi wam nie oświetli, tak w nieskończoność, yy, tylko na pewnym odcinku wam oświetli, bo te, każde światło, tak jak samochód jedzie, też oświetla tylko pewien odcinek. I dzięki temu wiecie, no, gdzie, jak się poruszać. Jak się poruszać? Widzicie przeszkody, ale też potraficie je ominąć, no bo macie to światło. Światło to jest, przypomnę, wasze wewnętrzne. Ja nie mówię o, o latarce, tak, na prąd. Nie mówię o latarce, tylko o świetle wewnętrznym, które jest związane z waszą świadomością. Yy, cóż dalej? No tutaj możecie tą waszą świadomość jeszcze zwiększyć, jeszcze powiększyć. No, na różne sposoby to się robi, na przykład poprzez wzrost akceptacji tej sytuacji, którą macie i tego, co widzicie dookoła siebie, czyli wzrost akceptacji to będzie jeden z ważnych punktów tutaj. Także wzrost cierpliwości, to będzie taki drugi punkt, czy druga lekcja tutaj do przerobienia. No taki też namysł, refleksja. Może niektórzy będą chcieli tutaj medytować, może inni po prostu się zastanowią nad tym, co dalej mają robić. No bo skoro nowy etap jest, no to trzeba to przemyśleć. Ale nadal są pieniądze, nadal jest dobre prosperowanie, zaspokojenie także ambicji tu jest pokazane w zasadzie w dwóch kartach i możliwość nowego działania znowu. Czyli tak jak mówiłam, że tutaj nowy etap i tutaj ta zmiana, tak tu coś nowego się dzieje w czwartym tygodniu również. Może to mieć związek właśnie z tą zmianą, a może być z czymś innym związane, ponieważ to jest jakaś tu jakby nowa szansa, coś nowego się otwiera, jakieś nowe możliwości, z których możecie skorzystać i wiąże się to z taką ekscytacją, zaciekawieniem.
Ale i sukces się pojawia. No bardzo, bardzo ładnie, że ten sukces się tu pojawia. Pojawia się też mądrość. Tak jak tu mówiłam, wzrost świadomości. Jest, jest to czas w ogóle na wzrost świadomości tutaj w trzecim tygodniu. Tak w czwartym tygodniu rzeczywiście on już następuje. No przyjmujecie tutaj jakieś nowe, czy to nauki, czy nową wiedzę. Yy, zrozumienie jest też potrzebne. Sama wiedza też nie wystarczy. Zrozumienie jest też potrzebne. Możecie nawet i kogoś nauczać, jak już macie coś zrozumiane. Możecie nawet i kogoś nauczać. Co jeszcze? Yy, ale paź kielichów jest jeszcze, tak? Początek nowego związku tu może być. Początek nowego związku lub narodziny nowego dziecka. Dla niektórych będą narodziny nowego dziecka, nowego, no <laughs> może nawet i pierwszego, bo nie wszyscy mają dzieci. Także może to być początek dziecka lub narodziny nowego związku, lub przypływ radości z innego powodu. Może z powodu ślubu, no też jest taka opcja, bo jednak te, ten kapłan jest, ale tu nie jest typowo czytanie na miłość, bo tutaj ja mówiłam o sukcesach materialnych, natomiast o miłości tu za wiele nie mówiłam, ale jest karta namiętności, jakby to kogoś interesowało, to jest w drugim tygodniu karta namiętności, przygód, poznawania w ogóle nowych osób. Czyli co? Zbliża się miłość lub twórczy czas, bo też to mogą być narodziny pomysłów, takich twórczych idei, jakichś nowych projektów. Jest to karta pasji, czyli coś związanego z waszą pasją, z waszymi zamiłowaniami. Taka potężna energia twórcza lub radość związana z czymkolwiek, bo jest to karta radości. No i tym optymistycznym akcentem tu prawie, żebym zakończyła, ale jeszcze klucz. Jeszcze kluczyk. Klucz do szczęścia lub klucz do miłości lub do radości lub do sukcesu. Wy go macie w swoim sercu i wy, to, wy idziecie po sukcesy, owszem, ale rada jakaś by się przydała. Co tutaj by było? Co by było? W kierunku wolności macie iść jeszcze. A właśnie, bo ja mówiłam o świadomości tu i tu, ale jeszcze wolność jest ważna, czyli jeszcze więcej tej wolności potrzebujecie. Powinniście zwrócić się w stronę takiego własnego poczucia wolności, o którym czasem może zapominacie. No tak tu z tego wynika, że dobrze by było sobie przypomnieć, że wolność jest też ważna. Ale wolność ze świadomością jak najbardziej ma wiele wspólnego jedno z drugim, bo jak ktoś jest istotą świadomą, to jest też istotą wolną wewnętrznie oczywiście. Zewnętrznie on może widzieć różne ograniczenia, ale wewnętrznie on będzie wolny i będzie umiał korzystać z tej wolności w sposób właściwy. No i tego życzę też właśnie, tego też właśnie życzę, aby korzystać z wolności w sposób właściwy, ale przede wszystkim dążyć do tej wolności, takiej, do poczucia wolności wewnętrznej. Do tego życzę zdrówka. No i cóż jeszcze, może jeszcze o książce przypomnę.
Czasami zdarza mi się, że chociaż rzadko się tam o coś upominam, no ale te łapki w górę by się przydały, tak? Czyli jak ktoś nie zasubskrybował, to może zasubskrybować kanał. Dobrze, to zdrówka życzę i powodzenia, przede wszystkim tych spełnień i w materii, i tego uzdrowienia, i spełnienia w uczuciach także. Do usłyszenia.